No i co? Mówił szaman na przestrzeni, że teraz audycje w najbardziej nieoczekiwanych godzinach, a wy na jaskinię czekacie. Przecież już audycja była, jaskinia była rano, nieoczekiwana i się nazywa, że to co wcześniej jest później. No i sobie macie do odsłuchania, bo procesy na szamańskie się zaczęły takie, że już ich nie można online na przestrzeń nawalać, bo by wam mogło nie starczyć miejsca na absorpcję. I oczywiście witam was serdecznie, ale moi mili, dzisiaj przyjechali tu z przestrzeni szamana nakręcać. No i w ogóle przestrzeń na Hondraskach się rozkręciła, rozbujała się jak wahadło. No i nie wiadomo, kiedy to wahadło skończy się wychylać coraz więcej. Jest to bardzo trudne, bo jak co chwilę wklejacie na czacie do szamana, u szamana, że tutaj o milion razy się podkręca przestrzeń, no to nas dosięgło to wasze wklejanie i u nas się też podkręca o milion razy codziennie. No i tak się podkręca, że internet wysadza i szaman gadać już nie może chwilowo, więc musicie sobie audycję odsłuchiwać, te co były wcześniej, ale w sobotę już rano. Także tylko informacja dla wszystkich, co nie zauważyli, bo teraz audycje są z ciemnej czeluści i audycja się nazywa... O! Szaman patrzy, czy ona się w ogóle nagrała. Ale chyba się nagrała, jak nie, to jest na YouTubie. Ale tutaj też widzę, że to, co było wcześniej, jest teraz jest później, w jednym kawałku, moi mili. I mówiąc już niby całkiem normalnie, to jest tylko informacja, bo nie ma opcji szaman dzisiaj na dłuższą audycję po prostu, bo u nas mocno, mocno procesy przyspieszyły. Być może się, jak się zakończą wcześniej, to jeszcze szaman nada jakąś audycję, ale to też będzie o porze niespodziewanej, także moi mili, dzisiaj wam za uwagę szamańsko z Hondrasek szaman dziękuję. I polecam odsłuchanie tej audycji, którą nagrałem rano, albo z livestreama, albo na YouTubie też ona jest.
A tego nie było, być może nie zauważyliście, bo teraz nie ma nowych zdjęć, więc zresztą no, informacja jest na przestrzeń. W razie czego, jakby się szaman już nie włączył, to wam owocnego bosakowania życzymy, bo dzisiaj znowu 5 trójka nowych zdobywców Skrzycznego bosakiem się pojawiła, a razem od razu 5 bosaków bosych na Skrzycznym stanęło, także przestrzeń nam się tutaj mocno, można powiedzieć, przyspiesza. No i dziś, skoro sobie szaman już przypomniał, bo to było o godzinie 4:30, kiedy był wschód słońca, zawisł nam baner na Hondraskach, więc też znamienite wydarzenie na przestrzeni o pierwszych bosakach, czyli wyścigach szamańskich z Hondrasek na Skrzyczne. Niestety szaman zostawił aparat gdzie indziej i wam tego nie pokażę, więc być może jeszcze faktycznie audycję, żeby wam pokazał, nada, chociaż krótką, bo to ważne wydarzenie na przestrzeni i dobrze, żebyście mieli również taką informację, czy się będziecie chcieli zamanifestować na tym wydarzeniu, czy nie. Proces był bardzo ostry, bo jak to wszystkie procesy niby zupełnie zwyczajne, zajęło nam to 2 godziny, choć nas była trójka. Ale baner zobaczyło słoneczko o wschodzie słońca, więc to jest najważniejsze, a od dzisiaj do 15 to jest dokładnie 40 dni, więc dalej wszystko tutaj cyklami, czyli w zgodzie z naturalnym rytmem się nam toczy. Na razie się w tym, no, że tak powiem, bez zbędnych dysharmonii mieścimy. No i to też jest informacja. Jak szaman zdąży, to jeszcze być może się włączę, a na tą chwilę, moi mili, no, z przyczyn wyższych, mówiąc już zupełnie tak obiektywnie, wybaczcie szamanowi, że dzisiaj audycji nie ma i nie było opcji nawet na informację wcześniej na przestrzeni, chociaż pamiętaliśmy, że audycja ma być o 9:00. Przynajmniej te jaskinie, no, spróbujemy jakoś zachować w miarę w takim czasie, do jakiego przywykliście, no ale zobaczymy, bo te wszystkie procesy, o których szaman mówi, w szamańskich procesach, no mają swoje rzeczywiste odzwierciedlenie. Myślę, że również w waszej przestrzeni one się manifestują, też się w przestrzeni większej, takiej bardziej społecznej, czy wręcz globalnej, na różny sposób objawiają, ale no dziś nie ma opcji do tego się w ogóle ustosunkowywać. Myślę, że już jest wystarczająca wiedza i świadomość, żeby pewne wnioski wyciągać samemu, jeśli jest takie miejsce i taka potrzeba. Natomiast dość istotne jest, żeby korzystać jeszcze z tego czasu w sposób taki optymalny, o czym już nieraz mówiłem, bo jest to czas szczególny. I te wszystkie procesy mają taką dynamikę właśnie ze względu na no, szczególność tego czasu. Choć oczywiście nie ma co tworzyć sztucznej wyjątkowości, no ale po prostu przestrzeń jest wyjątkowo sprzyjająca, choć na poziomie, można powiedzieć, matrixowych treści tego naszego konstruktu rzeczywistości może być wręcz przeciwne wrażenie można odnosić, ale pamiętajcie, że zależy to od tego tylko, do czego przyłożymy swoją uważność. Z czasem ta uważność być może obejmie równoległą obserwację, no można powiedzieć, pełnego spektrum przejawienia od dupy do słońca, więc na zasadzie różnych analogii będziecie mogli dzięki temu też z tego czerpać, z takich paralelnych procesów więcej informacji, ale to już lepiej, żeby się działo z takiego przejawionego, świadomego wyboru niż w sposób spontaniczny, bo kiedy dzieje się to w sposób spontaniczny, to niekoniecznie buduje się z tego harmonia, bo czasami sprzeczne treści w obu opcjach nawzajem się w pewien sposób deprecjonują, no i to może powodować tylko sprzeczność świadomości. Także o tym też warto pamiętać. To może takie znowu z takiego poziomu dużego ogółu treści, no ale myślę, że dla wszystkich, którzy mogą to rozsupłać, jak to szaman mówi, jest to użyteczna informacja, bo Można jej użyć natychmiast właśnie w czasie, w który przeżywamy, moi mili. Także cóż, gdyby się szaman nie pojawił ze zdjęciem z naszego dzisiaj przejawionego na przestrzeni, można powiedzieć, informacji tutaj, to życzę Wam jutro owocnego bosakowania, a wszystkim, którzy się wkręcili w kopaninę ogólnoświatową, no to niech się Wam ziszczą wasze te, tylko najlepiej mieć je po jednej stronie albo nie życzyć nikomu, nie być stronniczym i życzyć zwycięstwa tym, którzy lepiej dzisiaj zagrają, albo zagra za nich sędzia na przykład, bo dziś duże szanse, że sędzia będzie najmocniejszą drużyną. No ale zobaczymy. Także trzymajcie się, szaman meczu nie ogląda, nie myślcie sobie, że to jest u nich, żeby na kopaninę patrzeć. Gówno go kopanina obchodzi. No, to też komunikuję na przestrzeni. No i tyle. Trzymajcie się.